Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna z tej strony się kłania. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop na miesiąc wrzesień dla Skorpiona. Będzie rozkład z kart Tarota. Wracamy do przeszłości. Jest to rozkład, który już był kiedyś. I dopowiadająca druga talia dzisiaj Tarota, czyli dwie talie. Jedna na rozkład, druga dopowiadająca. Lenormand na razie zostawiamy w tym miesiącu, moi drodzy, i stawiamy na tarot. Dobrze, zaczynamy z Skorpion. Karta wychodząca w tym miesiącu, Królowa Buław. Przeszkody, jakie czekają tutaj Skorpiona, umiarkowanie. To nie wiem, czy to jest przeszkodą, no zobaczymy. Fundamenty, ósemka buław, yy, przeszłość, osiem monet, obecna sytuacja, kapłanka, przyszłość, królowa monet, środowisko, jakie jest wokół Skorpiona, jest karta odrodzenia, czyli Sądu Bożego, nadzieje i obawy, as pucharów oraz wynik paź monet. Dobrze, zaczynajmy, żeby nie przedłużać. <clears throat> Tutaj będziemy mieć zaraz wyjaśniające karty. Karta wychodząca, Królowa Buław. Jest to kobieta, która jest to osoba, która ma dużo kontaktów, jest wpływowa, jest energiczna. Jest to kobieta z charyzmą. Możecie to być wy, drogie skorpiony, w tym miesiącu, albo też ktoś na przykład, kto ma nad wami władzę, czy w pracy, czy wasz przełożony, przełożona, czy też może to być osoba z waszego życia rodzinnego. Ale zobaczymy, tutaj dołożymy kartę, zobaczymy, kto tutaj występuje. Jest dziewiątka monet, czyli może być to kobieta, która jest związana właśnie finansowo z wami, która na przykład y, y, rozlicza was y, w waszej pracy, albo też może tak być, że to jesteście wy na tyle wpływowi w tym miesiącu, że wy będziecie y, dobrze zarabiać, dobrze będziecie prosperować w tym miesiącu i będzie wam po prostu wszystko spływało. Będzie to y, miesiąc mlekiem i miodem płynący. Czego Wam życzę, drogie skorpiony? Tutaj właśnie jest to karta wychodząca, są finanse. Dobrze, zobaczmy, jakie będą przeszkody. <clears throat> Przeszkody to jest umiarkowanie.
No nie wiem, czy akurat to jest taka duża przeszkoda. Może po prostu będziecie bardzo uspokojeni, będziecie bardzo mm, zadowoleni ze swojego życia, w harmonii, będziecie może tyle samo, co dajecie, będziecie brać, czerpać od kogoś innego. Ale to jest tak, że umiarkowanie mówi o nowym zajęciu, o nowym projekcie, robienie czegoś w spokoju, w harmonii. Taki, to jest magiczny czas w sumie. Spokojny, nic szczególnego się nie będzie działo. Może to jest przeszkodą, ale zawsze skorpion jest bardzo dynamiczny, a w tym miesiącu właśnie no, ten balans, jednak ta harmonia może niektórym przeszkadzać energicznym skorpionom. Oni, skorpiony lubią wszystko szybko, wielozadaniowe osoby to są. <clears throat> Taki multitask codziennie, dużo zajęć rozmaitych i wywiązują się z tego. A tutaj może właśnie ta harmonia, ten balans, spokojne zajęcie może być przeszkodą dla niektórych, tych bardziej dynamicznych. Ale myślę, że skorpionów mało dynamicznych jest. Są, wszystkie skorpiony są bardzo dynamiczne. To jest cecha charakteru. <clears throat> To są reprezentanci trygonu wody skorpiony, ale <laughs> powinny być ognia. Czasem tak myślę. To mamy w przeszkodzie. W fundamentach jednak mamy tą wielozadaniowość. Dla niektórych to będzie dużo zadań, więcej klientów, więcej spraw do załatwienia. Będzie to czas związany może z podróżą. Dla niektórych będzie to naprawdę bardzo, bardzo miesiąc taki wyczerpujący, ja bym nawet powiedziała, bo to jest czas działania. Buławy mówią o działaniach, o przemieszczaniu się. Może nawet niektórzy będą podróżować samolotem, może niektórzy będą mieli jakieś wizyty tutaj w domu, dużo gości na przykład, jeśli nie mają firmy, jeśli nie pracują zawodowo, to może być czas na wiele spotkań ze znajomymi. Także dla tych, którzy prowadzą firmę, to może być szybki sukces. Również ci, którzy pracują, mogą awansować. To jest czas działania do przodu i to jest w fundamentach u Skorpiona. Teraz zobaczymy, co do przyszłości odchodzi. <clears throat> Do przeszłości, moi drodzy, odchodzi jednak ta ciężka praca. Jednak tutaj Skorpion może pracuje nadal, ale może ciężka praca odeszła, może jakiś etat, może pracował Skorpion na dwóch etatach, może tutaj jakaś, któraś z tych prac odchodzi do przeszłości. Także tutaj może być tak, że zajmiecie się tym, co jest dla Was, także dla Was korzystne. Czasem ósemka monet mówi właśnie o dużej, dużym sukcesie finansowym, ale także tu większy, więcej zajęć mogło odejść, a przybyć mogło właśnie bardziej spokojniejsza praca, jakaś może mieliście dwa zajęcia i po prostu teraz wybraliście tylko jedno. Także ciężka praca, tak jak gdyby w tym miesiącu odeszła już od Skorpiona. Obecna sytuacja. <clears throat> Możliwe, że zajęliście się tutaj właśnie rozwiązywaniem swoich życiowych spraw bardzo intuicyjnie. Tu w tej chwili możliwe, że odkrywacie tajemnice, działacie z intuicją, jesteście wyciszeni. Możliwe, że jest u Was ważny rozwój duchowy w tym miesiącu, także wizyta u wróżki, wizyta u psychologa, medytacje, zajmiecie się swoim, tak jak mówię, rozwojem duchowym i to Wam przyniesie bardzo dużo korzyści, rozwijacie się. Dobrze, najbliższa przyszłość. Są jednak monety, tak jak mówię, królowa monet. Tu będziecie działać bardzo dobrze. Może niektóre nawet skorpiony otrzymają awans. Niektóre tutaj zajmą się domem na przykład. I to jest kobieta, właśnie królowa monet, która ma wszystko pod swoją kontrolą, ma zawsze swoje sprawy pozałatwiane, finansowe, ma wszystko pod kontrolą w swoim domu, ale także <clears throat> tutaj w najbliższej przyszłości to mo- może być ktoś, nie musicie być wy, drogie skorpiony, to może być wasza bardzo dobra przyjaciółka, która Wam tutaj może będzie pomagała. Możliwe, że tak będzie w najbliższej przyszłości. Bardzo ciekawy miesiąc.
Środowisko. Możliwe, że dużo skorpionów będzie załatwiało sprawy sądowe, urzędowe. Poczujecie takie odrodzenie w waszym życiu, poczujecie taki przypływ energii, przypływ sił. Poczujecie tak, jakbyście się na nowo narodzili. To jest sąd Boży. Może komuś przebaczycie, może z kimś się pogodzicie. Także tutaj jest wiele aspektów, które mówią o dobroci właśnie wokół Was, ale też i możecie być w, znaleźć się w większej, w większym gronie ludzi, w większej po prostu jakiejś populacji. Może gdzieś się wybierzecie, no teraz te koncerty, czy, czy, czy to nie jest w ogóle w grę nie wchodzi za bardzo, ale przy tej sytuacji, jaką mamy w ogóle w Europie i na świecie. Ale moi drodzy, może po prostu gdzieś na forach internetowych też będziecie działać w tym miesiącu, ale to jest po prostu odrodzenie ogólne w życiu. To jest bardzo dobra energia. Nie macie negatywnych energii w tym miesiącu, skorpiony. Nadzieje i obawy. Macie nadzieję na spełnioną miłość wokół Was i myślę, że taka będzie. To jest w ogóle ochrona boska. Jesteście chronieni z góry we wrześniu, skorpionki moje, i jesteście bardzo emocjonalni. Może wiele skorpionów się zakochać, może naprawdę znaleźć kogoś do miłości, do przyjaźni. Tutaj wszystko się zadzieje. Także będziecie bardzo odczuwać właśnie dużo uczuć pozytywnych, także dużo szacunku koło Was. Ta karta wnosi również ciążę, także niektóre skorpiony mogą zajść w ciążę, ale też może ktoś z przyszłości chcieć wrócić do Was. Ludzie szczerzy tutaj w emocjach będą koło Was w tym miesiącu. Także mówię, że niektórzy mogą mieć romans, mogą mieć również nowe projekty w swoim życiu związane z nie tylko z nowymi osobami, ale tak jak mówię, osoby z przyszłości związane z Wami emocjonalnie mogą chcieć powrócić i może być na przykład jakaś nowa miłość, nowa umowa, wszystko tutaj nowe działanie, wsparte emocjami i miłością. No i właśnie pięknie, jest to cudny czas <clears throat> i wynik y, paź monet. No, czyli będzie się działo tak dobrze, będziecie chcieli dobrze działać dla innych, będzie tak bardzo mm, spokojnie, ale też troszeczkę może będziecie się obawiać czegoś delikatnie, może będzie drobna obawa o pieniądze, może też jakieś kompleksy tutaj powrócą do Was, ale czasem mogą być drobne jakieś problemy, jakieś zaskoczenia z dziećmi, także niektórzy z Was mogą podjąć jakąś tam drobną pracę, na przykład na stażu gdzieś. Niektórzy jakieś takie dodatkowe zlecenie mogą znaleźć w tym miesiącu, ale tutaj głównie to jest przy tej karcie dobroć i takie właśnie spełnianie się dla innych. Może dla, z Waszymi dziećmi będziecie więcej przebywać, rozmawiać i po prostu pomagać im. Także możecie mieć drobne wydatki właśnie z Waszymi pociechami w tym miesiącu. No, no nic, no tak powiem, że to jest bardzo spokojny miesiąc, bardzo taki elastyczny, no jak nie dla Skorpiona, wiele uczuć, praca wymarzona z pasją, którą tutaj macie w tej chwili, drogie Skorpiony. Będziecie się godzić ze wszystkimi, będziecie mieć dużo miłości wokół siebie. No cóż chcieć więcej. Wspaniały czas dla Skorpiona, tego życzę, spokoju, harmonii i takiego troszeczkę odprężenia. Pozdrawiam serdecznie wszystkie Skorpiony i do usłyszenia.